Puszysty Thor to jedna z najtańszych figurek z serii S H Figuarts, prawdopodobnie dlatego, że niewiele osób chce po prostu mieć puszystego Thora. Gorzej ma tylko chyba Kapitan Marvel, bo jej kompletnie nikt nie chce mieć. No i oto nasz endgame'owy Thor Odinson, tym razem spróbujemy go rozpakować inaczej. No i nawet gładko poszło. Jak widać, akcesoriów w opór, zwłaszcza tych elementów elektrycznych, więc lecimy po kolei. Mjolnir, jak najbardziej, bardzo ładny i w ogóle trzeba zaznaczyć, że żeby go umieszczać w dłoni, trzeba zdejmować sobie trzonek i dodatkowo każdy z tych elementów, jeden i drugi, w sumie z trzech elementów, są zdejmowane i można umieszczać na nich takie właśnie efekty z błyskawicami. Ten duży efekt jest zamienny do tego miejsca. Stormbreaker, a jakże? No niestety on nie ma żadnych wymiennych efektów. Zamienne rąsie, w ogóle to są naprawdę bardzo ładne rąsie, jak na ludzkie rąsie u figurki w tej skali. Zamienna główka Thora Odinsona, no gdzieś tam powiedzmy z drugiego planu słychać, że to jest Chris Hemsworth, no nie jest tak bardzo podobny jak niektóre figurki. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że na tej wersji z widocznymi oczami jest troszkę jeszcze mniej podobny. Włoski ma w takich różnych segmentach, więc jak ruszacie głową, no to to się będzie poddawało. Dobra, wywal mi tę folię. No wiadomo, piwo i słodkie bułeczki zrobiły swoje, natomiast spodziewałbym się na tym stroju troszkę więcej jakiegoś przetarcia farbą. To jest po prostu czarny plastik. Ten przegub kulowy jest jak zawsze dla mnie zagadką, no bo dlaczego nie jest szary, albo dlaczego nie ma jakiejś faktury. Nóżki, klasycznie, rąsie, a jakże, i to z widocznym, e, łokciem. Pelerynka, jak widać, jest materiałowa, ale ma w swoich krawędziach lewej i prawej druciki. Jeżeli da się je gdzieś tu oprzeć, to prawdopodobnie daje to możliwość ułożenia postaci w jakimś takim bardziej fantazyjnym kształcie. W ogóle pogubiłem się z tymi elementami elektryczności, ale na szczęście dali bardzo sympatyczną instrukcję pozwalającą stwierdzić, co jest do czego. A, te włoski, patrzcie, są oddzielnie. Stópkę się tak ściąga i zakłada ten efekt błyskawicy. No pociłem się przekoszmarnie z tymi błyskawicami, no ale chyba było warto. A to jeszcze nie koniec, ponieważ został nam Mjolnir, a ja wprawdzie zamierzam Mjolnir dać mojemu dyskontowemu kapitanowi Ameryce, ale póki co możemy go pożyczyć Thorowi, jak najbardziej. Robi wrażenie. W ogóle jeden element mi został, więc prawdopodobnie coś zepsułem, ale nasz Bóg Gromów, muszę powiedzieć, no sztosowy. Bring me Thanos! To wprawdzie z innego filmu, ale w sumie do sytuacji, myślę, pasuje. No i powiem wam, że nawet bardzo. No okazuje się, że ten jeden elektryczny element, co mi został, to jest na Stormbreaker. Po prostu nie ogarnąłem tego, jak się go zakłada.
Gdzie jest Stark, frajerze?